Nie ma ani drzwi, ani okien. Wpadliśmy w pułapkę.
Hej, tajna skrytka!
Co znalazłaś?
O, pieniądze, dużo pieniędzy.
Pochodzą z sejfu stacji telewizyjnej. Powiedziałbym, że to cenne znalezisko.
Pewnie, ale i tak nie możemy stąd wyjść.
Och, ten wstrętny fantom, on mnie potwornie denerwuje.
Velma, znowu ci się udało.
Co, że się zdenerwowałam?
Tak, i znalazłaś wyjście. Stanęłaś na ukrytym zamku do drzwi.
Naprawdę?
Tak, właśnie. No więc chodźmy.
Lepiej poszukajmy Kudłatego i Scooby'ego.
Ale gdzie?
O rany!
Ktoś woła. Myślę, że to gdzieś stamtąd. Chodźmy, zobaczmy, co się dzieje.
To Kudłaty i Scooby chyba mają kłopoty.
Czy to będzie nietaktem, jeśli zapytam o następny punkt programu?
Za chwilę staniecie się woskowymi bałwanami!
Bałwanimy już od dawna, prawda, Scooby? Dwa bałwany! Ten numer z jazdą na taśmie prosto do gara z woskiem jest w złym guście, no nie? Ten chwyt przestał mnie śmieszyć jeszcze w czasach niemego kina.
Zrób coś!
Zrobić coś? Dobra.
Kudłaty, Scooby, przestańcie!
Daphne, uważaj!
O, ta lina zahamowała taśmociąg.
Nie zahamowała, odwróciła bieg. Chodź, musimy im pomóc.
Co się stało? To miłe z jego strony, że zechciał być amortyzatorem.
Tak.
Tego się właśnie obawiałem w nogi!
Gdzie oni mogą być?
Są tam! Znowu ściga ich fantom.
No to gońmy Fantoma! Biegiem!
Udało się! Jesteśmy uratowani!
To miło znowu was widzieć.
W jaki sposób uciekliście?
Można powiedzieć, że byliśmy od niego bardziej inteligentni.